Hej, ostatnio rozmawialiśmy na temat koreańskich kosmetyków i na temat tego, czemu ja nie kupuję ich u nas w Polsce, w naszych polskich sklepach, a wolę zamówić sobie z eBaya. Oczywiście, jeszcze raz powtarzam, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, Wy możecie mieć swoje własne i z chęcią je poznam, naprawdę. Odsyłam Was, jeżeli chodzi o ten filmik tutaj, będzie link. Natomiast ja dzisiaj wracam do Was z dwoma kosmetykami, które się pojawiły już w tym filmie, a o których obiecałam powiedzieć nieco więcej, ponieważ uważam, że warto o nich mówić i powinny mieć swoje 5 minut. I mówię o kosmetykach z firmy Tony Moly, o dwóch pandach, które są u mnie w mojej kolekcji już. Niedawno zamówiłam, dotarły do mnie i dotarła do mnie większa panda, która jest kremem wybielającym skórę i tak naprawdę nazywa się Panda's Dream White Magic Cream, a druga panda jest znacznie mniejsza w takim fajnym opakowaniu i jest to baza rozjaśniająca pod oczy. Okej, wracamy do pand. Już teraz jestem bez makijażu, więc zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało w ogóle wszystko. I co mamy? Będziemy korzystać z pandy numer 1, czyli z kremu do twarzy wybielającego. Będziemy korzystać z pandy numer 2, czyli z rozświetlacza pod oczy. I będziemy korzystać też z kosmetyków kolorowych, żeby zobaczyć, jaka jest różnica. Pierwszym kosmetykiem kolorowym, jak go znajdę, o jest, pierwszym kosmetykiem kolorowym będzie mój krem BB z Skin Foodu. I to będzie Peach Sake Pore BB Cream SPF 20 i PA1+, czyli generalnie dość niski. No, tak na zimę jest akurat. Dobra, czyli ten pierwszy będzie i będziemy korzystać jeszcze z korektora, bo chcę ten rozświetlacz nałożyć z jednej strony pod korektor, z drugiej strony na korektor, żeby zobaczyć, jak to będzie współgrało ze sobą. I tu mamy korektor Liole w sztyfcie, w kredce właściwie, w ten sposób wyglądający. Jest to korektor kryjący Perfect Jumbo Concealer i w zasadzie tyle o nim wiem. <laughs> Dobra, czyli co? Zaczynamy. Pierwsza część, czyli tak, lewa część, to będzie część z kremem, prawa część będzie bez kremu. Na lewej części będziemy mieć również rozświetlacz pod korektorem, a na prawej na korektorze. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Generalnie na tej części twarzy, na całej twarzy mam już krem nawilżający, więc on już spełnia tak jakby funkcję bazy pod makijaż i myślę, że nie będę więcej żadnej innej bazy nakładać tutaj na tą bezkremową część. Natomiast zobaczymy, jak będzie to wyglądało tutaj. Czyli mamy pandę, odkręcam pandę.
Wyjmuję i będę korzystać z tej części, bo tutaj zostało troszeczkę kremu. Jak widać, to będę korzystać. Dobra, położymy z tej części. Teraz będę się malować, będę nakładać totalnie na ślepo. Chyba tylko z komputerem. Zobaczymy. No dobra. Pierwsze wrażenia. Krem ma dość dziwną konsystencję, bo ani nie jest... Znaczy jest to ni to kremowe, ni to wodniste tak naprawdę. Macie wrażenie, jakby w pewnym momencie ten krem Wam się po prostu nie rozsmarowywał, tylko przesuwał po całej skórze. O, tutaj mam jakieś lusterko. Ale jest na tyle wodnisty, że czuć nawilżenie, bardzo mocno nawilża. Zapach dość chemiczny. Przypomina mi trochę zapach, jak są takie pudry dla dzieci, albo tak, puder dla dzieci, albo takie w ogóle bezzapachowe jakieś, albo pudrowe kosmetyki. Dobra, zobaczmy w lusterku, jak to wygląda. I widać różnicę. Tutaj mamy jaśniejszą twarz, znacznie wybieloną. Tutaj zostaje, tutaj jest jeszcze trochę wyrównany koloryt. Oczywiście możemy dołożyć troszeczkę, jeżeli chcemy troszeczkę bardziej tak jakby wzmocnić efekt, to możemy oczywiście trochę dołożyć tego kremu, ale myślę, że nie warto przesadzać. No dobra, mamy, przepięknie wyglądamy pół na pół. To odłóżmy. Dobra, lustereczko powiedz przecie. Tak, widać bardzo, przynajmniej ja widzę, w kamerze też to widać, bo widzę, że mocno oddaje. Znacznie skóra została wybielona. Tutaj jest troszeczkę, znaczy tutaj jest zdecydowanie bardziej żółta. Coś? Nie. No. Tu jest zdecydowanie bardziej żółta. Ciekawe, jak to będzie wyglądało pod kremem BB. A teraz rozjaśniacz, czyli tak, tutaj jest bezkorektorowy, tutaj jest nakorektorowy. Źle powiedziałam, tu jest podkorektorowy, a tu jest nakorektorowy. Tak miało to brzmieć. Rozjaśniacz oczywiście Panda, otwieramy i mamy sztyft. I jedziemy pod oko. Dobra, moje lusterko.
Jest, widać znacznie jaśniejszy okrąg pod okiem, tak ładnie to nazwiemy. No to co? To teraz zostaje nam właściwie tylko krem BB. I zobaczymy, jak to się będzie miało do całości. Krem BB, tak jak już mówiłam, z firmy Skin Food, ma genialną pompkę. To jest fajna rzecz w sumie, bardzo wygodna. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ciap, tyle. O, tak o. Widać, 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 widać. I jedziemy. Oczywiście nie będę się już bawić z blenderem, bo to jest bez sensu. Po prostu rozłożymy, on ma faktycznie taki lekko brzoskwiniowy kolor. I korzystamy już z lusterka przy palecie czekoladkowej. Dobra. Będzie łatwiej widać. Przy okazji, skoro już rozsmarowuję ten krem, on ma genialny zapach brzoskwini. Naprawdę, on pachnie przepięknie. Tak samo zresztą jak i puder. No to chyba cała seria tak ma. No trochę wyjechał. No to teraz już druga strona. Dobra, tak? I teraz mamy korektor i nałożymy już tutaj po tej stronie. Dobra, jedziemy z korektorem. I tak jak mówiłam, tu nałożymy już na korektor po tej stronie. No i pudełko spadło. W sumie wielkiej różnicy to nie ma. Z obu stron będzie rozświetlało. Dobra. I teraz tak. Ta strona, jak widać, już jest troszeczkę jaśniejsza i to ewidentnie po pierwsze jaśniejsza, po drugie bardziej wyrównany koloryt i nawet troszeczkę bardziej przykryte pory. Wydaje mi się, że ten krem troszeczkę bardziej niweluje tak jakby rozszerzone pory. Przynajmniej ja widzę różnicę. Tutaj ta strona jest tylko i wyłącznie na samej bazie kremowej, na zwykłym kremie. Jest troszeczkę ciemniejsza, jest troszeczkę bardziej wpadająca w żółte tony. I no, moim zdaniem to widać. Ciekawa jestem, czy będzie tak samo widać, jeżeli jeszcze wykończymy makijaż pudrem, który jest pudrem bielącym, oczywiście z tej samej serii co mój krem BB, czyli Skin Food Peach Sake. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało na sam koniec. Dobra, czyli puderek i jedziemy. Tylko z tym pudrem trzeba mocno uważać, ja już kiedyś chyba o nim opowiadałam. On jest mocno bielący, więc tak, i się strasznie puszy. Więc jeżeli gdzieś go nie rozetrę na twarzy, jest szansa, że będzie to doskonale widoczne w kamerze. Mniej więcej z tego samego powodu nie używam pędzla do tego pudru, bo on potrafi zostawiać paskudne ślady. Zresztą myślę, że nie ma sensu, doskonale sobie ten puszek radzi. No i mam nadzieję, że nie ma gdzieś białych śladów. Czyli podsumowując, jak dla mnie tutaj jest kolor już zrobiony z kremem wybielającym, tutaj jest bez kremu wybielającego, tutaj mamy rozświetlacz pod korektorem, tu mamy rozświetlacz na korektorze, oczywiście na to wszystko poszedł krem BB, poszedł na to również puder wybielający, który zapewne gdzieś tam będzie widać. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten krem Panda's Dream, generalnie ja uwielbiam ten krem. Troszeczkę nie pasuje mi jego zapach, no ale to jeszcze można jakoś tam przytrzymać. Opakowanie jest genialne. Krem sam w sobie jest bardzo nawilżający i to naprawdę czuć na twarzy bardzo duże nawilżenie w momencie, kiedy go nakładamy. Ma lekki zapach taki pudrowy, więc nie każdemu może pasować, <laughs> ale to jeszcze da się przeżyć. Natomiast bardzo fajnie wyrównuje kolory cery. Jeżeli ktoś ma mega żółty kolor cery, taki bardzo, bardzo żółty ton, a chce sobie troszeczkę go schłodzić, ewentualnie chce go bardziej dopasować do szyi, tak jak ja chciałam to zrobić, to myślę, że ten krem jest świetnym wyjściem. Również troszeczkę podbija, rozjaśnia kolory kremów BB, bo fluidy mogą być dla niego za ciężkie, zwłaszcza te mega kryjące, ale jeżeli są to średnio lub słabo kryjące albo właśnie kremy BB, to myślę, że fajnie będzie z nimi współgrał. I jeszcze właśnie zauważyłam, może to jest kwestia odbicia światła, ale według mnie on troszeczkę wyrównuje pory, troszeczkę je niweluje i nie są one tak widoczne jak pod samym kremem BB z tej strony. Ja to widzę. Więc dla mnie bardzo fajne, dla mnie jest to tak naprawdę już obecnie obowiązkowy krem do porannego makijażu.
Jest świetny pod makijaż jako baza i osobiście bardzo mocno go polecam dla osób, które mają oczywiście jasną cerę. Rozświetlacz. Rozświetlacz troszeczkę rzeczywiście rozświetla cienie pod oczami, niezależnie jak jest nakładany, czy nad, czy pod korektor. Jednakże dla takich już bardzo mocnych cieni chyba raczej się nie nada, bardziej dla takich średnich albo słabych, ale mimo wszystko jest wdzięcznym, malutkim obiektem na toaletce. Trochę spraw technicznych. Ja już przyznaję się, że używałam tego od jakiegoś czasu, generalnie i jednej, i drugiej pandy, bo ją testowałam. Panda duża, czyli krem, bardzo fajnie przedłuża trwałość makijażu. Makijaż mi się dobrze trzyma, nie ma z nim żadnych problemów. Rozjaśniacz nie ciastkuje mi się razem z korektorem pod oczami, więc nie ma z nim jakichś większych problemów, aczkolwiek pod koniec dnia już bardzo słabo widać jego efekty. Co jeszcze? Są tanie. Ja za pandę zapłaciłam 36 zł z groszami i za to maleństwo 29. Sama panda w sobie ma, w swojej rodzinie ma troszeczkę więcej kosmetyków, bo oprócz tych dwóch rzeczy mamy jeszcze taki żel chłodzący pod oczy w takim samym opakowaniu, ale wyglądający jak taki niebieski chłodzący żel. Zdaje się, że Vichy kiedyś miało coś takiego chłodzącego i właśnie Tony Moly ma to samo. Oprócz tego są tutaj są zdjęcia kosmetyków właśnie z Tony Moly i są to róże, są pudry, widziałam kredki do konturówki do ust, widziałam korektory, widziałam tusz chyba też będzie, jeszcze nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że tusz też widziałam, krem do rąk, który jest w takim samym opakowaniu. Także cała seria tak naprawdę pand może opanować naszą kosmetyczkę i naszą łazienkę. Podsumowując, ja jestem bardzo zadowolona z tych kremów i naprawdę bardzo je lubię, już pomijając te świetne opakowania, które naprawdę fajnie się prezentują na toaletce. Ich działanie, no jak dla mnie bombowe, ponieważ fajnie rozjaśniają cerę i ładnie wyrównują jej koloryt, ładnie wyrównują jej również strukturę. Dobrze się nadają pod makijaż, pod taki lżejszy makijaż, jeżeli chcecie mieć jasną cerę. Polecam jak najbardziej Tony Moly Panda's Dream. To dla Was i dla mnie. Zaglądajcie na mojego Facebooka, zaglądajcie na bloga, gdzie są recenzje poszczególnych koreańskich kosmetyków. Ostatnio właśnie już się wzięłam za takie dokładniejsze ich opisywanie. Możecie już parę rzeczy tam znaleźć. Troszeczkę teraz dokładniejsze przeprowadzenie przez kroki 10-etapowego dbania o skórę.
Dokładniejszy opis po co, na co, jak i dlaczego. I w zasadzie tyle. Polecam Wam kupowanie kosmetyków koreańskich, bo są bardzo fajne, bardzo miłe. A my spotykamy się w następnym filmiku. Cześć!